Witam w kolejnym odcinku z gry Conquest of Elysium. Czerwonego spotkaliśmy w ostatnim odcinku, pod koniec w zasadzie. Dość pokaźną armię miał jednostek trujących, co mnie trochę martwi. W końcu wiedźma, widzę, że bagna przejmują, bo ona chyba sobie... Chwila, gdzie tu jest fungus, fungus, fungus. Tak, dobrze mówię? Tak jest, ona ma jakieś tam rytuały sobie z tych grzybów zbiera, można sobie o tym poczytać. E, nie to, nie to chciałem, wiedźma. Tak. Wiedźmy zbierają grzyby z lasów i z bagien. Używa grzybów do magicznych rytuałów. No i widać zresztą, że ma przejęte te, e, te bagna, nie? Weźmy tutaj w tej wieży te balisty zróbmy. Tak, do obrony. Weźmy te jelenie, może pokonajmy. Kurde, bo powinniśmy... To ale mam trochę poharatane te jednostki, no. Chest wound. Siłę. Aha. No, trochę poharatane, ale to w końcu weterani, to co się dziwić. Dobra, przejdź ty tu. Ja nie chcę, żebyś tam szedł. Idź ty na górę, idziemy się połączyć w jedną potężną armię i spróbujemy ją dojechać, no wiedźmę. Już. No mówię, to nie jest jakaś długa gra specjalnie. To jest taka tam dwie, trzy godzinki rozgrywka. Fajna, jak ktoś mm, szybko chce zagrać, bo ma jakiś padaczny komputer. Kurde, muszę przyciszyć trochę. Ma jakiś padaczny komputer, bo... O, mroczny czar... No właśnie, właśnie, ty. Jak ktoś mówi, ma słabiutki jakiś komputer, to taka giereczka, bardzo fajna, przyjemna. Co ty ma? Uuu. Gem of Concentration, co to robi? Combat Caster, co to jest? A, czyli jeżeli na przykład walczy wręcz, to może mm, ma szansę, że skastuje jakieś zaklęcie. Bo tak to jest zmniejszone. Shade Warriors. Co to w ogóle daje? Jakieś przywołuje chyba. Ale dobra, to tak. Fira zostaw jak najbardziej. Aha. Jeden kontra, do dziesięciu kontra morale, okej. Strach jest fajny. Tendril of Darkness. Burst. Ma bursta. A jakiego ma bursta? Jeden. Nie, to nie. Yy, jeden do pięciu, ale coś nakłada jeszcze. Co nakłada? Tego nie chcę. Weakness, czyli osłabienie nakłada. No to tu mamy weakness i bursta daje. Nie, tylko nie wpływa na nieumarłych. No to wiadomo. Nieumarłych się nie da osłabić, bo nieumarli nie mają siły. <laughs> Dobra, weźmy się, przejdźmy tu, bo ja ch- szczerze chciałbym za nim trochę podążać. A to dlatego... Chciałbym za nim trochę podążać, to dlatego, że... Mm, chcę wiedzieć, co on knuje. Kurde. Chcę wiedzieć, co on mi tu knuje.
Ty byś poszedł tu, trochę odkrył. No, ty idziesz na górę. No, nie ma już ruchu niestety. Mam nadzieję, że mnie nie zaatakuje nagle. Ale nie powinno tak być. Alchemika możemy wziąć. Tu weźmy sobie tych swordsmanów, zróbmy. Przejmijmy te wiochy. Oj, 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 znowu jest, nie? Ciekawe, czy on tu nie idzie. O, zamek króla tutaj jest. Księżniczkę mamy. Fist z pięści może uderzyć. Bard. Król. Co tam król? Staff of Power. Ciekawe, co to robi. Hmm. Nie wiem, ma coś plus jeden. A, czy jeszcze plus jeden, czyli trafia jeszcze dodatkowo jeden zawsze. Z pięści plus trzy ma. White Magic. Jakiś zamek króla. Okej. Zamku króla na razie nie chcę ruszać. Hamlecik sobie przejmę. Tu idziemy na górę. Oho! Już się czerwono zrobiło, nie? Mm, trochę się go boję jeszcze atakować, no. Idźmy tu, tu, bo on mi chyba chce do tego wejść. A pan? Hmm. Chlotek, przejmij tego goftera, czy jak on tam ma, gdzie on tutaj jest. Tutaj. I jego wszystkie jednostki. No i teraz to mamy armię. trzydziestu trzech kruszników, no. Teraz to podnieśmy go tam w sto pięćdziesiąt jednostek, nie? Hamlecik. Możemy sobie forcik zrobić. To jest spokojnie, nie śpieszymy się. Patrzcie, jak nam przejmuje. Teraz możemy atakować tą wiedźmę. Kurde, mam nadzieję, że będzie dobrze. Oho. Potężna armia, no. Kurde, może że tych trucizn tu nie będzie. To mnie bardziej martwi. Dobra, idźmy ją klepnąć. Ty przejmij tu, przejmij tu i przejmij... No tu nie przejmiesz. Dobra, zobaczymy, jak to wygląda na ten moment. Yy, daję turę. No, miejmy nadzieję, że nie będzie tych jakichś trucizn czy czegoś. On i tak będzie. Będą przy hydrze cholernej. Patrzcie, jak truje, nie? Ja pierdzielę. To jest masakra, jak on nam będzie te jednostki kasował. Musimy to szybko załatwić, bo będzie problem. O, śpią na szczęście. Już tu ma cztery kropki trucizny, nie? Kino. Patrzcie. Hydrę trzeba załatwić, bo ona będzie klepać mocno. Jeszcze się regeneruje, nie? Kurde, straszne to jest. Wszystkie te małe hydry też się regenerują. O, Doppel spawn. trzydzieści jeden ma w ogóle, nie? Obrony. Bardzo mocnie, mocne jednostki. Ta ma pancerz. No ten, całe szczęście, że te jednostki mają mało pancerza, te hydry. Czyli właściwie trafiamy zawsze, nie? <clears throat> No i ta wiedźma, nie? Strach wywołuje. Kurde, wszystko zatrute, nie? Poginie mi masa jednostek tutaj. Dobrze, że tę armię połączyłem. Nie dałbym rady, jakbym miał tą małą armię. Wydaje mi się, żebym ich nie załatwił po prostu. Hmm. Strasznie to wygląda. A ty? O, ci jeszcze trują, nie? Oj, oj. Te smoki trzeba szybko załatwić, one są najgorsze. Ona to tam kij. No i ta hydra, nie? Bo ona tutaj ma obszar zatruwający dookoła, więc każdy, kto wejdzie w ten obszar, to zatruwa. A te smoki to robią rzeź. O. Co to jest? Doppelganger. On się zmienia po prostu w jednostki, jakie chce, nie? No, mało mają zdrowia. Nasi magowie mogliby coś zrobić z łaski swej. Nie powiem. No. Dobra. No. Kurde. Tego też można skasować. No, już ktoś zginął od nich, ale nasi też giną. To w hurtowych ilościach zginą na koniec bitwy. Niestety. Bijcie te smoki. Jak nie, to będzie lipa. Bo sami łucznicy tu nie dadzą rady z tymi jednostkami, one są za mocne. Na szczęście są osłabieni. O, hydrę sparaliżował, świetnie. Mhm. <laughs> Śpi, sparaliżowana jest, panie. Ciekawe, czy to nie jest już ostatnia bitwa. O, sporo jednostek sparaliżowanych. Ja pierdzielę, jak to klepie. Patrzcie, co to robi. Kurde, wszystko zatrute. Bij, bij, bij. Tak jest, bijcie te smoki, kurde. I hydrę. Hydrę też trzeba sklepać, on się regeneruje. Ja pierdzielę, pięć tego ma. No on to zginie już w kolejnej ci. To już nie ma szans, żeby oni przeżyli. Ci z przodu, co to są. Ty pokonamy te smoki, to wszystko i te jednostki mają jakieś szanse, bo reszta to jest lipa totalna. Co on ma? A, nałożyli im to. Fajnie. I ochronę przed y, ugryzieniami. Tylko że problem jest taki, że to niewiele daje, bo jak te jednostki atakują, bo one atakują trucizną. Dobra, sparaliżowany smok na całe szczęście. Ojej. Cóż się zadziało? Ile oni w ogóle mają tego? Broadsword ma cztery, siedem mają aż yy, inicjatywę, dlatego pierwsi klepią. A tu co? Weakness. No, na naszych weakness rzucił. No niestety też nasze jednostki <clears throat> obejmuje. No ale raczej on nie ma szans, ale straty będą duże. sto pięćdziesiąt jednostek miałem, nie? Jakoś tak. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No to już taka solidniejsza armia, powiem wam. Tamtą moją armią tego nie pokonał. Dobrze, że miałem tę drugą armię gdzieś w zapasie, tu w pobliżu, bo tak to była masakra totalna. Mnie zjechał tymi truciznami aż miło. <clears throat> Tak jakoś to wystoję. I ma, mam nadzieję, że to jest jego ostatnia armia. Chociaż obawiam się, że może tak nie być wcale. No niby to jest jej główny bohater. To, to Hydra to nic nie robi praktycznie. Patrzcie już, ilu mi tych kawalerzystów zjechali. Już prawie łucznicy wchodzą na pierwszą linię. Słabienie. Dalej te smoki są, kurde, upierdliwe. Jakie to jest twarde. A, bo to ma jeszcze dwa pancerza, nie? Fajnie. To jakieś impy, bo impy przywołuje. Co turę. No, smoka. I hydrę też proszę już zjechać. Tą. No już nie ma tego smoka, jeszcze tylko ten został. Nie wiem, czy trutki co turę nie schodzą jakby z jednostek. Tak mi się wydaje. O, hydra zjechana. Dobra. Smok. Jeszcze jeden. <laughs> Feeble-minded jest. Co to znaczy? A, ma zmniejszoną odporność magiczną. Okej. Ech, kruków mamy przywołane. Ta jak klepie. Tymi truciznami, no. I impę przywołuje cały czas. To jest w ogóle jej kopie. Nie, to jest duch. Bagien. Mhm. Ale to jest też ten doppelganger. Się zmienił. Zmiennokształtny. Dobra. Przyspieszmy sobie to troszkę. <clears throat> Ale mi krwi napsułane, ja pierdzielę. Teraz zobaczymy w ogóle jednostki. Jeżeli to nie jest ich ostatni ten. Masakra. Zostali pojechani. O, hydrę przywołała, patrzcie. A skąd ona hydrę przywołała? Cwaniara. Znowu hydrę przywołała. Czy ona się regeneruje po prostu? Jechać to babsko, a nie. Tak jest. Patrzcie. Jeszcze się ci przywołują, nie? Jeszcze? Ile to kurde będzie trwało? Jej, a ile tego jest? Jeszcze to nie jest koniec. Mm. Oj, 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 oj. I cóż, o, dziewięćdziesiąt trzy jednostki zostały, nie? Ale muszę ich wszystkich teraz tak, Fanon, dobra. Kto to tam będzie, to na przykład ten, powiedzmy, transfer units. Dajmy tych, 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 wszystkich tych, wszystkich tych. Tutaj trzeba już być, że tak powiem, pilnym. Chociaż jakieś skróty też są, co pomagają z tym, ale chyba wszystkich wziąłem. Kurde, ale pojechali. Jak tam w ogóle staty-, ojej. Ale armię już ma tak zjechaną.
<clears throat> I teraz tak. Rivia? Geralt z Rivii. Tam mieszka. Zweihander. Dwóch Zweihanderów tu jest. Dobra, zaatakujemy ich. Tu jest jeszcze ten jeden dziad. Ja bym go zaatakował. Trochę nie mam wyjścia. No nie, no. Przecież to jest jakiś koszmar. Kurde, jak ja mam go pokonać? Czemu on te bagna ma wszędzie? Patrzcie, jak to jedzie. Że on nic nie musi robić. Te bagna mnie same zjadą. Muszę wrócić i sobie jednostek doszkolić. Będzie kino. Nie no, straszne to jest. Ile teraz straciłem? Wand of Frost. Dobra. Ci ten, muszę te yy, przedmioty trochę rozdysponować. Ale to spokojnie, jak przyjdzie tamten. Court Mage jakiś. Weźmy tego Court Mage'a. Dajmy... To jest tu, czy... Tu chyba. Nie. Yy, tu. Tak jest. Dajmy go tu. Dajmy kawalerię. Jak tam nasza armia? O, ojej. Ale mi zjechali tych. Mm. Pan. Tu są jakieś bagna. Tu są jakieś wzgórza. Weźmy tą. Silvermine'a nie chcę na razie przejmować. Cofnę się tutaj, kurde, ja muszę podleczyć te jednostki, to raz. No. A dwa, muszę trochę... Kurde, ile tutaj tego łazi. Tam musi być jakiś ten las, tak mi się wydaje. Aha. Weźmy transfer units i dajmy tego. Co on tu ma? Laka ma. No. Path boost, Void Magic. Mm, Void Magic. Ja pierdzielę. Dobra. Na razie nie będę przedmiotów rozdawał. Ale kawalerię i wyszkoły. No. Już to trochę lepiej wygląda. Mhm. Kuszni, łuczników jeszcze będę chciał trochę doszkolić. Tak ze czterech. Przynajmniej. Tak mi się wydaje. <clears throat> Pan, panie pacjencie. Kurde, te hamlety bym tutaj jednak trochę pozabezpieczał. Czy ja mogę? No nie mogę kapitana zrobić. Przejmijmy to, pójdźmy tu. Tego chciałbym jednak tej armii dołączyć. Idź ty tu. Pójdziemy tam i spróbujemy te mm, hamlety zabezpieczyć troszkę, nie? Tu w ogóle też bym chciał tych łuczników jednak zbudować. Uuu, idzie armia z ukrytą jednostką chyba znowu. Ciekawe, co tym razem tam mają, ale to chyba nie będzie nic dużego. dwadzieścia siedem jednostek. Trują? Nie trują. Niedźwiedzie mają. Mhm.
A, dobra, zrobimy tak. Transfer. Przerzuć mi tych i teraz tak. Muszę tutaj pozmieniać sobie to, co ja chcę. Przede wszystkim tak. U, mieczyk damy tobie. To to jest. Butów ty nie możesz mieć. To nie. Buty szybkości. Gauntlets of Protection ci zostawiam. To bym dał. To bym dał jemu. Ma już garnek na głowie. Yy, co ty tu jeszcze masz? To. To na pewno bym chciał dać też jemu. Daj jemu. Tak, masz, masz. Dobra. Co nie ty, ty jeszcze. Infernal Tome. I impy przywołuj. Okej. Okay. Frost Wand tu jest jeszcze, nie? Frost Wanda to bym dał komuś innemu. Dałbym na przykład temu. I to jest Crown of Command. No, damy którymś z tych. Gem of Combat Caster to mu to akurat się nie przyda. <clears throat> Tak, tak to, niech tak to wygląda. A jeszcze tą różdżkę miałem, nie? Czy przekazałem? Przekazałem ją, dobra. sto dwie jednostki mamy. Idźmy tu. I tyle na ten moment. Zobaczymy, czy on nas będzie chciał atakować. Nie będzie chciał na razie. Ale ja chcę do tego miasta jeszcze zajrzeć. Ice Druid. Dobra, zrobimy tak. Tu. Ice Druid. Damy tego Ice Druida. A w sumie to obu ich damy, dlaczego nie? Co mi to? Dawać mi tych i dawać mi... Co ty tu masz? Demon Whip. Co tu jest? Uuu. Ale tylko jeden damage'a ma. Ale dobra. To możemy w takim razie... Nie, nie tak. Nie mogę transfer units, tylko tak. Mm. To jest tu, nie? W ogóle lodowy druid, a, a ten. Damy temu na przykład. Lodowy druid, a... Mm, ma ognistą tą. Yy, bicz ognisty. Dobra, jak tam? Ojej. Jedźmy go. <clears throat> Przyspieszmy to. Nie no panie, tutaj to już nie masz czym podchodzić kompletnie. Tą ich główną armię to ja zjechałem, tak mi się wydaje. No tak jest. Osłabienie rzucone. O, nie ma co zbierać. Po prostu. Sparaliżowane wszystko. Pyk, pyk, pyk. O, ten podpalił. Tym whipem całym, co tu ma, no. Osłabiony jest jeszcze. No. Jeszcze coś. Idę do tego miasta, bo już widzę, że tutaj mi się węże zacząłem panoszyć. O, chciałbym jeszcze jakiegoś high, high, high commandera mieć. Przejęli mi miasto w ogóle, nie?
A mogę? Mogę. To tak, zabezpieczmy sobie te wioski. <clears throat> No. Tak, bo i tu będą przejmować te. Już łażą tu. No ale nie, no muszę iść tędy. Tu mają wiochy. Ojej, coraz gorzej widzę. Mogę kogoś? Nie mogę nikogoś. Ale, ale. Mm, tu. Co tu jest? To jest dziewiętnaście, tak? To jest tu. Weźmy tutaj jakiś swordsmanów. Bo jak kogoś tu będę mógł zrekrutować. Co tu się stało? Czemu on zginął? Zatruł się? A. Druid na niego coś rzucił. Dobra, rozumiem. Spring, wiosna przyszła. Special power. Tu tak jest. Zabezpieczenie. Tak jest i już mamy miasteczko zabezpieczone. Ono nam daje jeden do trade'a. Aha. Idźmy jeszcze te węże zjechać tutaj w pobliżu. No niestety to mi pewnie przejmą wszystko tutaj. Czy my tu mamy jakichś rycerzy dodatkowych? Oj, mamy. Tylko nie mamy kim ich tutaj przytaszczyć. Nadworny mag. Okej. Weźmy go zrekrutujmy. No kurde, mam tej kasy. Ja nie będę oszczędzał. Nie ma co. Weźmy tego maga i... I teraz tak. Mm, tu. No. Fire Shield i Luck. Może być. Chociaż bardziej mi się jakiś Poison Shield przydał. A to asasyn przecież atakuje od tyłu, no kurde. O ile tych kruków i impy przywołujemy już. Masakra. Jestem ciekaw, gdzie jest ten czerwony, gdzie on się tam kitra mi. Przejmijmy wiochy, bagna przejmijmy. Jest i wieża. I znowu będę tracił. Ach. Znowu będę tracił jednostki Guard Tower. A ile on ma tego? Chciałbym zobaczyć. Chwila, moment. Dwa ma jeszcze chyba, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zobaczmy, ile ja mam. Tak swoją drogą. Weźmy rekrutację. Tak, czyli jeszcze tu ma i coś gdzieś jeszcze. Hmm. Dobra, która jest godzinka w ogóle? No już jest taka godzinka, że powinien odcinek kończyć. Mówię, po dwadzieścia minut będę robił te odcineczki. <clears throat> Także tu się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.